Rójka w powietrzu.
Nie wiem, czy to widać. Powoli się zaczynają rozkładać jeńce na tuj. A to jest ul, z którego wyszedł ten rój. Cisza, spokój. Mało co pszczół goni. Tam gdzieś pszczoły gonią. Tu się uspokoiło. To też jest taki syndrom, może nie syndrom, ale to też można od razu zauważyć, że jak przy innych pszczołach, przy innych ulach pszczoły gonią, a tu był ruch, a teraz nagle ucichło. To też coś jest podejrzanego, że prawdopodobnie wyszło z tego rójka. Za chwileczkę, dziesięć piętnaście minut, nie będzie w ogóle widać, że coś się w tym ulu stało. Zajrzymy jeszcze do środka. Na ramkach było tutaj czarno, a w tej chwili no tu akurat widać, jak no dla mnie akurat widać, że znacznie pszczoły ubyło. Chociaż one za chwilę powrócą na górę, bo jest teraz otwarte. Widać różnicę w tym, że coś tutaj ubyło tej pszczoły. Chociaż i tak tutaj pszczoła siedzi na dwudziestu ramkach. Już były tu robione odkłady z tego ula, a mimo tego jednak padł na stół rojowy. Także powrócimy za chwileczkę do roju na drzewie, na tui. Zobaczymy, co się tu dzieje.
Tu widać, wiszą. Jeszcze mnóstwo pszczół jest w powietrzu. Ale tu jak to na tui. Rozwalone w kilku miejscach. Na około dwa i pół przewiduję, że dwa i pół na pewno tego tej pszczoły tu jest. dwa i pół kilograma. Dobra, muszę się przygotować do zbierania. Także na razie pozdrawiam z pasieki Bożek.